Na rajdowe emocje zaprasza Orlen, sponsor programu.
Ostatni etap rajdu Abu Dhabi Desert Challenge, którego całkowita długość wynosiła trzysta siedemdziesiąt jeden kilometrów, został odwołany. W nocy przed dzień startu na pustyni zerwał się silny wiatr. Widoczność spadła dosłownie do kilku metrów. Burza piaskowa unieruchomiła helikoptery, bez wsparcia których organizator nie jest w stanie zadbać o bezpieczeństwo zawodników. W takiej sytuacji mogła zapaść tylko jedna słuszna decyzja. Wszyscy zawodnicy przejechali etap drogą serwisową do parku Fermé, zlokalizowanego na terenie toru wyścigowego Yas Marina Circuit. Na koniec okazało się, że z powodu burzy piaskowej również została odwołana ceremonia zakończenia rajdu. Kuba Piątek, absolwent Akademii Młodych Talentów, mimo dość poważnego upadku, dojechał do mety i zdobył pierwsze punkty do Pucharu Świata w rajdach cross country w kategorii juniorów. Kuba na mecie był bardzo zadowolony ze swojej determinacji.
Cieszę się, że się pozbierałem. Przywiozłem bardzo cenne punkty, które w kontekście całego sezonu no, mogą być na wagę złota.
Drugi Polak, Paweł Stasiaczek, kończy pustynny maraton na dwudziestym trzecim miejscu. Abu Dhabi Desert Challenge w motocyklach wygrywa Hiszpan Marc Coma, na drugim miejscu plasuje się Anglik Sam Sutherland, a trzeci jest Pablo Quintanilla. Obie samochodowe załogi ORLEN Team zapunktowały w rajdzie Abu Dhabi Desert Challenge. Adam Małysz, mimo wielu przygód, jakie spotkały ich załogę na tym rajdzie, był zadowolony.
Myślę, że całkiem dobry początek mimo tych wszystkich przygód. Także kolejny rajd będziemy się starać jeszcze lepiej, żeby punktować i żeby jeszcze lepiej jechać.
Adamowi bardzo spodobało się jego mini.
Pierwszy raz w samochodzie Mini, trochę inny samochód, inna technika jazdy. Jesteśmy naprawdę super zadowoleni z tego samochodu, jest to naprawdę bardzo wysoka klasa. E, samochód spisywał się każdy dzień bardzo dobrze.
Załoga Małysz i Marton kończy rajd na siódmym miejscu. Marek Dąbrowski czuje lekki niedosyt.
Nasze problemy były dwa kilometry do końca całego rajdu, tak podsumowując, bo tak to przez wszystkie odcinki specjalne, które jechaliśmy w terenie, nie mieliśmy żadnych problemów.
Mimo awarii elektryki, plan załogi został wykonany w stu procentach. A jak ze swej roli wywiązał się Jacek Czachor?
Bardzo dobrze się sprawdził, bo ja patrzę, co się dzieje blisko, Tuż za wydmą, on patrzył na wydmę następną i mówił, gdzie jechać, którą drogę wybierać.
Załoga Dąbrowski-Czachor zakończyła rajd na piątym miejscu w klasyfikacji generalnej. Dotychczasowy lider rajdu Nasser Al-Attiyah został zdyskwalifikowany za nieregulaminowe zawieszenie. Rajd wygrał Władimir Wasiliew z Rosji. Drugie miejsce wywalczył Holender Erik van Loon, a trzeci był Brytyjczyk Harry Hunt. W kategorii quad wygrywa Mohamed Abu Issa, drugi jest Rafał Sonik, a trzeci Nelson Sanabria. Drugi z Polaków Kamil Wiśniewski zajął czwarte miejsce. Kolejna runda Pucharu Świata w rajdach cross country odbędzie się w Katarze.